Mam pytanie, czy są jakieś sterydy, które nie mają skutków ubocznych i nie szkodzą zdrowiu? Otóż, słuchaj, w kwestii sterydów anaboliczno-androgennych to każdy steryd będzie posiadał skutki uboczne dla zdrowia. To jest oczywiście kwestia dawki też. Ale pamiętajmy o jednym, że sterydy anaboliczno-androgenne to są leki. One były projektowane jako leki dla rozwiązania jakiegoś problemu zdrowotnego. Więc one leczą, więc jakby rozwiązują problem zdrowotny, tak? Natomiast jeżeli są brane w sposób dopingowy, w nadmiernych ilościach, będą zawsze miały skutki uboczne. I nawet testosteron, który jest androgenem bioidentycznym dla naszego organizmu, podawany w nadmiernych ilościach, będzie powodował skutki uboczne, mniejsze czy większe. Natomiast dawki testosteronu, takie, które organizm produkuje sam, ale z jakichś względów ta produkcja została bardzo mocno obniżona, co wpływa na jakość życia, to podawanie tych dawek testosteronu fizjologicznych w ramach fizjologii działa prozdrowotnie. Więc odpowiem Ci na to pytanie w ten sposób, że taki androgen, jakim jest testosteron, podawany w normach fizjologicznych będzie działał zasadniczo prozdrowotnie, o to chodzi. Natomiast, bo będzie imitował też naturalne wydzielanie organizmu i do tego dążymy, natomiast wszelkie podawanie innych sterydów anaboliczno-androgennych w dawkach przewyższających dawki lecznicze będzie powodowało skutki uboczne. Mało tego, nawet w lecznictwie, kiedy przeczytamy sobie, powiedzmy, ulotkę dekadurabolinu, który jest lekiem, też przeczytamy o skutkach ubocznych. W związku z czym trzeba mieć świadomość, że każdy steryd anaboliczno-androgenny użyty w nieodpowiedzialny, w nieodpowiedni sposób zawsze będzie generował skutki uboczne dla naszego zdrowia, wcześniej czy później.